Panie Przewodniczący, widzę, że macie koalicjanta, którego byście się nie spodziewali, bo PSL staje po waszej stronie, sprzeciwia się tej ustawie emerytalnej, tej reformie, którą chce przeforsować Donald Tusk. Czy te zgrzyty złamią koalicję?
Miejmy nadzieję, bo ta koalicja pokazuje, że od wielu już miesięcy nie jest dobra dla naszego kraju. Myślę przede wszystkim o Platformie Obywatelskiej, która przecież jest koalicjantem dominującym w tym rządzie. Od wielu miesięcy widzimy zupełny brak pokory, liczenia się ze społeczeństwem, przeprowadzanie szeregu reform czy też zmian, które nie są konsultowane ze społeczeństwem, często w sposób bałaganiarski, nieporządny. I to dobrze, że w tej sprawie PSL powiedziało stop dla tej quasi reformy emerytalnej. Chociaż z drugiej strony PSL znany jest z tego, że często lubi podbić stawkę, jeśli gra dotyczy poważnych, poważnych reform. Więc oczywiście nie można wykluczyć, że tutaj te szachy koalicyjne nadal trwają, a jej efektem być może będzie ustąpienie z części propozycji rządowych Platformy, a być może coś jeszcze na tym ugra Polskie Stronnictwo Ludowe. Ale to dobrze, że ta postawa zdecydowana PSL-u w mojej ocenie jest na to duża szansa, zahamuje tą quasi reformę emerytalną.